Praktycznie każda kobieta marzy o długich i olśniewających rzęsach. Niestety piękno bardzo często ma swoją cenę. Dlatego w dzisiejszym odcinku odpowiem Tobie na pytanie, ile kosztuje przedłużanie rzęs u kosmetyczki. To, co jest bardzo istotne, to że istnieją pewne czynniki, które wpływają na ostateczną cenę takiej usługi. Bardzo ważna jest przede wszystkim metoda przedłużania, ale również rodzaj wybranych materiałów, renoma kosmetyczki, jak i również lokalizacja świadczenia usługi. A więc wróćmy teraz do cen. Typowe przedłużanie rzęs metodą jeden do jednego kosztuje zazwyczaj około dwieście złotych. W przypadku zdecydowania się na rzęsy metodą dwa D cena wyniesie zazwyczaj około dwieście dwadzieścia złotych. Jeżeli natomiast zdecydujesz się na rzęsy trzy D, to koszt wykonania takiej usługi wyniesie około dwieście pięćdziesiąt złotych. Czasami zdarza się także, że niektóre kobiety decydują się na wybór metody cztery D. W takim przypadku za tego rodzaju usługę zapłacą zazwyczaj około dwieście osiemdziesiąt złotych. Tak zatem wyglądają orientacyjne ceny przedłużania rzęs u kosmetyczki.